Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Enemy Front. Tak. Gramy dzisiaj sobie. O, już, już, już. Laga chwilowego. No dalej. O, dobra. No, gramy sobie dzisiaj w Enemy Front. No, przewinę to. O, nic nie widzę. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Nie śpimy. Nie śpimy, lecimy. Jak tu się kuca? O, co to jest? Amunicja. Dobra. Gram na łatwym, bo pierwsze, kurde, odcinki i to myślę, że to, kurde, może tak być. O, dobra. Już wiem, jak się kuca. Tępić Niemców. Tam mam Niemca. Lag. Okej, już. Pierwszy odcineczek, pierwsze moje wrażenia, no grafa chyba dobra. Dostałem tą grę. Myślę, że się wam spodoba. Jak stąd w ogóle wyjść? Żeby już raszować. Reload, dobra. Ja chcę stąd już wyjść. Wygrałem to. Wygrałem wojnę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. A, tu mamy lecieć gdzieś. Okej, lecimy. Oj. O, podnieś, podnieś, Staszek. Lecimy, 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 lecimy. O, freight friend. No nie mów, że... Escape? Nie wiem. Aha, escape, że będziemy to uciekać. Ale myślałem, że escape, że mamy nacisnąć tutaj. No idę, no stary, no. F, dobra. Wchodzę, wchodzę. Kanalizacją będziemy szli. Zobaczymy, z jakiego domu co czuć.
O, odpol. A, mapka. Dobra, dobra. No, pierwsze moje wrażenia są spoko nawet. Sorry, że bez intro, ale to tak wyszło. Szybciej. Będzie strzelaninka za chwilę. Nie, Polacy. O, siema Staszek. Pamiętasz mnie? Powiedz coś. No nie. A ty? Żółte zęby masz. A ty? A ty? Pokazuj zęby. Zęby! Żółte, no ty masz. A, tu mam iść. Oj, nie jestem Kowalski. O, lepsza giwerka. Co mam wybrać? Left third. Wolę to. I przypuszczaj. O! Ciemno. Ciemność widzę. O, i te. A, granat to jest. Nie wiem, gdzie go rzuciłem. Dobra, mam takie dwa. Kolecika jakiegoś. Do góry mam iść. Wróg? Zamknij się. Co wytłumacz? Klękaj. Idzie ktoś. Nie zauważył. Zobaczę tą broń, jak śmiga.
Dobra, lecę. Nie trafię gnida. O, trafił. Z bara. A, F. Wystarczyło na klamkę nadusić. Reload. O, tu już większa klepka. Reload. Dobra, lecimy, nie gapimy się na nich. Dobra, tu jeszcze ładował gnój. Myślał, że tego nie wykorzystam. Co? Ale Mongoł siedział tam. Jezu. Od nowa. No yeah. Siemanko. Biec tu zaraz będzie. V, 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 V. A, takie rzeczy to tylko u mnie. Jednego mniej. Lecimy dalej. Tu F, pamiętam. No. Cofnąć się muszę. No już nie mogę drzwi otworzyć. Granat! What the fuck? Dobra, trzeba jeszcze znowu.
Ale cioty. Lecę, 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 bo tu jest gościu. Jeszcze nie ma już go. Ktoś też jest? Tu będzie. Gdzie, gdzie? Tam. I lecimy. Sprintem, printem. Zero granatów. Czemu taka bieda? Strzelamy? Nie, nie będę ammo tracił. No F. No nie mogę drzwi otworzyć. Ale żal. No. Lag jakiś czy co? Duszy, wszystko i nic. No, granata rzucił. No, w końcu. Ammo sobie wezmę. Inventory is full, dobra. Tu będą teraz. Okej, jest dobrze. Na razie. Sznela! Wal! No, sznela, sznela. No. Ja, kuloodporny, Matrix. No, w końcu. No. Lecimy. Co oni tu mieli? Jakieś RPG.
I co mi to da? Nie wiem. Idę ze zwłokami. Ja już rzuciłem. O, this is Sparta. Nie machaj tu mi, bo śmierdzi ci spod pach. No, gdzie jesteście? Jeszcze żyje gnój. Nie żyje. Lecą. Lag. No kurde, no dalej.
Ja chcę strzelać.
Low ammo. No to teraz nigdzie nie znajdę. Dobra, nikogo nie ma. Szukam ammo. Siema, żulek. Siema. Macie gdzieś tu ammo może? Siemka. Siemasz. O, Niemiec. No ja. Tyle ludu, a nie mają ammo. Znowu starano. No i komu mam wycelować? Niemcu. Co ty mówisz? O, ksiądz.
O, 17 metrów, coś za blisko. O Boże, przeczuwałem, że znowu ścieki. No to tu gdzieś będzie ammo, no. Tutaj. 20 metrów, 7. Dobra, ostatnią misję będę kończył. Na dzisiaj. Enemy Fronta. No. Gdzie teraz? Lag znowu, no kurde, coś często te lagi łapią. O, dobra jest. Już. Ups. Ale go wyczaiłem. I tak go nie zabiłem. Stop. V, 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 V. Gnij. Lecimy. Fucking, ile ich tu.
Dobra, lecimy. Niżej. To tu mam schody. Okej. Amo tylko. I lecimy. Mówię wam, jak macie tu jedną broń, to kurde z jednej broni strzelajcie, bo... Znaczy z dwóch, bo na pewno w jednej wam nie starczy, sami widzicie. O, tu coś było. Jakieś... O, jakaś snajperka. O. No Jezu. Został ostatni, jest tak blisko. Tylko gdzie go... Gdzie on jest? A, mam go. Tam jest. Albo dobra. Bo teraz... Albo chwila, chwila. I... Jeden sprzątnięty.
Jebnij go!
No zamknij się.
Jeb, boom z headshota.
Ups. Następny.
Rzucałeś kamień i to?
Co?
Rzucałeś kamień i to, żeby odwrócić uwagę?
Nie.
O, ale hedziol.
Zamieniamy na niemieckiego.
Fifluczka.
O.
Ło, stary! Włóż do tego małego tą dużą.
<laughs> To?
No jak? Ładuj i wal.
No, gdzie ja mam iść? No tu.
Musisz chyba to otworzyć.
No. No w obiektyw.
Jak tam ogólnie gierka?
No fajna grafa, fajna, najlepsza.
Fabuła też dosyć?
O, znowu ścieki, dobra. Podziemne państwo tutaj jest.
Jak Tadzik z miodowych lat chodzisz po tej kanałach. Idę jakiegoś browarka usłyszę.
To dobra, no to koniec pierwszej części Enemy Fronta. Dzięki za uwagę. Cześć!